Październik jest miesiącem cyberbezpieczeństwa. Jak wszyscy wiemy, jest to ważne nie tylko dla wszystkich urządzeń podłączonych do sieci, ale także dla innych urządzeń, które zawierają w sobie jakąś część elektroniki lub informatyki lub innego rodzaju automatyzacji. Dlatego bardzo się cieszę, że właśnie w pierwszych dniach października jest konferencja Cyber24Day, która po prostu jest poświęcona tylko i wyłącznie temu tematowi. Mieliśmy tutaj szereg znamienitych osób, takich jak pan wicepremier, jak panowie ministrowie. Wszyscy mówią bardzo głośno o cyberbezpieczeństwie. Październik też jest ważnym miesiącem z innego powodu. Wszyscy czekamy na kolejną edycję ustawy, a tak naprawdę transpozycji dyrektywy NIS 2, której harmonizacja jest bardzo ważna w ramach Europy. Jesteśmy na jednym rynku, wszystkich nas dotyczą te same problemy związane z cyberbezpieczeństwem i dlatego bardzo ważne jest, żeby poszczególne państwa europejskie mówiły jednym głosem w tym jakże bardzo ważnym temacie. Dla firmy Huawei cyberbezpieczeństwo jest chlebem powszednim. Zawsze bardzo chętnie dzielimy się wiedzą, pokazujemy nasze laboratoria związane z cyberbezpieczeństwem, nasz kod, szereg innych urządzeń, ale także, co ważne, ponieważ działamy w ponad 1500 sieci telekomunikacyjnych, znamy wszystkie rodzaje ataków czy też podatności każdego dnia i wiemy, z czym to się wiąże. Dlatego też bardzo chętnie wspieramy wszelkie działania w tym zakresie, zarówno edukacyjne, jak i takie, w których możemy się podzielić wiedzą. Dla małych i średnich przedsiębiorstw cyberbezpieczeństwo jest może nawet jeszcze bardziej ważne niż dla dużych firm. Duże firmy mają duże budżety. Duże firmy najczęściej zatrudniają osoby, które są odpowiedzialne za cyberbezpieczeństwo, za bezpieczeństwo, zatrudniają specjalnych ekspertów. Małym firmom wydaje się pewnie, że ich to nie dotyczy, ale to nieprawda. Dotyczy ich to i to każdego dnia. Co chwilę słyszymy o jakichś atakach phishingowych, różnego rodzaju software'ze, ransomware, malware. Te wszystkie rzeczy dzieją się tu i teraz, dlatego bardzo ważne jest, żebyśmy także w małych firmach traktowali cyberbezpieczeństwo poważnie, żebyśmy się zabezpieczali, żebyśmy przewidywali pewne wydarzenia, żebyśmy nie lekceważyli wszelkich sygnałów zewnętrznych.